Wszystko zaczęło się przy małym stoliku w Splicie, tuż nad Rivą, gdzie palmy łagodnie kołysały się w letnim wietrze. Miałam wtedy 49 lat i myślałam, że jestem już poza grą. Kroata z urodzenia, ale z polską duszą, moje korzenie w Dalmacji zawsze były silne, splątane z zapachem soli i tradycji. Iwan, zamożny właściciel winnicy w regionie Imotski, był moim drugim mężem. Nasz związek był jak wino proszek słodki, ale pozostawiający gorzki posmak. Jego rodzina, stara, szanowana i nieziemsko dumna, nigdy mnie nie zaakceptowała. Byłam dla nich zbyt współczesna. I, co najważniejsze, nie miałam z nimi nic wspólnego. Kiedy ogłosiłam, że jestem w ciąży, mając 50 lat, reakcja Iwana była mieszanką szoku i paniki, ale jego matka, baba Mara, niemal zemdlała, krzycząc o wstydzie i o tym, że to grzech przed Bogiem i ludźmi. Ta ciąża nie była zaplanowana, ale była cudem. Była moim ostatnim krzykiem. Mimo burzy, Iwan zgodził się na ślub. Powiedział mi, zrobimy to dla dziecka, ale nie oczekuj akceptacji od moich. Wtedy, na tym etapie życia, stabilizacja wydawała się najważniejsza. Zaślepiona miłością i wizją posiadania dziecka, zignorowałam sygnały alarmowe. Miałam już córkę z pierwszego małżeństwa, ale to maleństwo było naszą szansą. Postanowiliśmy, że ślub odbędzie się w malowniczym kościele w Splicie, blisko pałacu Dioklecjana, a przyjęcie w luksusowej willi z widokiem na Adriatyk, gdzie serwowana miała być tradycyjna pasztikada i pieczona pikę. Planowanie tego wydarzenia było polem bitwy. Iwan chciał wszystko kontrolować, a ja pragnęłam jedynie skromnej, radosnej uroczystości. Zamiast tego stało się to pokazem ich bogactwa i mojego upokorzenia. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Moja suknia ślubna była kompromisem, który kosztował mnie tygodnie nieprzespanych nocy. Chciałam czegoś lekkiego, błękitnego, ale baba Mara nalegała na klasyczną, białą koronkę. Ostatecznie wybrałam sukienkę w kolorze kości słoniowej, z delikatnymi marszczeniami, które subtelnie ukrywały mój rosnący brzuszek. Mimo że miałam już 50 lat, czułam się jak dwudziestolatka, zakochana i podekscytowana. Iwan stawał się coraz bardziej zdystansowany. Unikał dotyku, a jego oczy były zimne. Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy na balkonie, popijając rakiję, którą ja popijałam wodą, powiedział: upewnij się, że ta suknia jest odpowiednia. Moja matka będzie obserwować każdy twój ruch. Nie chcemy skandalu, prawda?
Czułam, że za tymi słowami kryje się coś więcej. W Dalmacji honor rodziny jest wszystkim, a publiczna akceptacja to waluta. Moja ciąża, w tym wieku, była dla nich afrontem, dowodem na moją lekkomyślność. Dzień przed ślubem, podczas ceremonii pożegnania panieństwa, czułam się obco. Kobiety z rodziny Iwana śpiewały tradycyjne klapy, ale ich głosy były sztywne, a uśmiechy wymuszone. Jedna z jego kuzynek, Anka, szepnęła mi do ucha, gdy Iwan wyszedł: Wiesz, że to dziecko i tak nie dostanie jego nazwiska, dopóki nie udowodnisz, że to nie jest jakaś śmieszna pricza, śmieszna historia? Zignorowałam to, przypisując jej słowa zazdrości. Skupiłam się na moich własnych gościach, na moich polskich przyjaciołach i na mojej córce, która wspierała mnie bezgranicznie. To było moje ostatnie wesele i miało być piękne, bez względu na to, co myśleli inni. Ale gdzieś w głębi duszy czułam, że powietrze jest gęste od niewypowiedzianych słów i złej woli. Czy miałeś kiedyś podobne doświadczenie? Napisz w komentarzu i kliknij subskrybuj. Dzień ślubu był słoneczny, idealny na dalmatyńskie wieńczanie. Zapach lawendy i cytrusów unosił się w powietrzu. Kościół był pełen, a ja, prowadzona przez córkę, czułam się silna i wzruszona. Patrząc na Iwana, zobaczyłam jego napiętą twarz, bladą i niemal wrogą. Pomyślałam, że to stres. Ceremonia toczyła się według tradycyjnego, rygorystycznego chorwackiego porządku. Po przysiędze ruszyliśmy na przyjęcie. Willa była lśniąca, stoły uginały się pod ciężarem potraw, prszut, sery z wyspy Pak, ciepły chleb. Wszyscy tańczyli i śmiali się, ale czułam na sobie wzrok rodziny Iwana. Był jak niewidzialny lód. Kiedy przyszedł czas na krojenie tortu, zapanowała cisza. Iwan wziął nóż. Uśmiechnęłam się do niego, ale jego oczy były puste. Zamiast włożyć nóż w ciasto, Iwan odwrócił się do mnie. Zanim to zrobimy, powiedział głośno, jego głos był nienaturalnie spokojny, chciałbym, żebyście zobaczyli, z kim naprawdę się żenię. Chciałbym, żebyście zobaczyli jej skromną sukienkę. W sali zapadła absolutna cisza. Wszyscy patrzyli na niego, potem na mnie. Trzymał nóż, a ja stałam nieruchomo, czując, jak moje serce bije jak szalone. W tym momencie poczułam, że to nie jest stres. To była premedytacją. Iwan zrobił krok do przodu i, ku mojemu absolutnemu przerażeniu, zamiast pocałunku lub czułego gestu, wziął ostrze noża i, celując w dolną część mojej sukni, przeciągnął nim pionowo. Usłyszałam szelest koronki i jedwabiu.
Głośne drryt odbiło się echem w sali. Moja suknia, ta, która miała ukryć i jednocześnie świętować moją ciążę w wieku 50 lat, rozdarła się od kolan w dół, odsłaniając nie tylko moje nogi, ale i wyraźnie zarysowany brzuszek. Wtedy Iwan powiedział, z triumfalnym, obrzydliwym uśmiechem, oto panna młoda, która oszukała nas wszystkich. Ośmieliła się myśleć, że w tym wieku może zaimponować nam ciążą. To jest moja zemsta za lata, które mi odebrałaś, szukając pieniędzy, a nie miłości. To, co zrobił, było publicznym linczem. Poczułam się, jakbym stała naga na środku targu w Splicie, a wszyscy sąsiedzi patrzyli. Łzy napłynęły mi do oczu, ale w wieku 50 lat nauczyłam się kontrolować swoje emocje. Zamiast płakać, poczułam lodowatą złość. Baba Mara uśmiechnęła się. Była to chwila czystego, rodzinnego triumfu. Iwan myślał, że mnie upokorzył, ale w rzeczywistości dał mi siłę, której potrzebowałam. W Dalmacji jest takie powiedzenie, nie mierz siły człowieka po tym, jak mocno uderza, ale po tym, jak szybko wstaje. Moja córka, moja ukochana Petra, rzuciła się do mnie, próbując zakryć mnie chustą, ale ją powstrzymałam. Wstałam prosto, patrząc Iwanowi prosto w oczy. Widziałam w nich satysfakcję. Powiedziałam, głośno i wyraźnie, w perfekcyjnym chorwackim, tak, by wszyscy usłyszeli, a zwłaszcza jego matka. Iwani, masz rację. Oszukałam cię. Ale nie co do ciąży, tylko co do mojej głupoty. Myślałam, że twoje pieniądze mogą kupić serce, ale to serce jest puste. Gratuluję ci twojego małego, publicznego przedstawienia. Byłeś w tym lepszy niż w zarządzaniu finansami twojej winnicy. W tym momencie nikt się nie spodziewał, że mam plan. Plan, który dojrzewał we mnie od miesięcy. Ludzie szeptali. Słowa sramota, wstyd i ludeżena, szalona kobieta, unosiły się w powietrzu. Ale ja już nie słuchałam. Poszłam prosto do stołu, na którym leżał nóż do tortu. Wzięłam go i zamiast kroić ciasto, delikatnie położyłam go na stole. Potem wyciągnęłam z małej kieszeni w sukience, której Iwan nie zauważył, niewielki pendrive. Włożyłam go do projektora, który był przygotowany do pokazu slajdów z dzieciństwa. Pokaz się włączył. Zamiast zdjęć, na ścianie willi, z widokiem na Adriatyk, pojawiły się dokumenty. Były to akty notarialne i wyciągi bankowe. To były dowody, które zbierałam przez ostatnie pół roku. Moja zemsta zaczęła się. W wieku 50 lat nauczyłam się, że zemsta najlepiej smakuje, gdy jest serwowana na zimno i legalnie. Na ekranie widniał podpis Iwana i transakcje. Czy miałeś kiedyś podobne doświadczenie?
Napisz w komentarzu i kliknij subskrybuj. Dokumenty na ekranie pokazywały, jak Iwan systematycznie wyprowadzał fundusze z ich rodzinnej winnicy, która była własnością spółki dziedziczonej od pokoleń. Nie oszukiwał tylko mnie. Oszukiwał swoją rodzinę. Sumy były astronomiczne. Pokazywały, że winnica jest zadłużona, a on, zamiast inwestować, kupował nieruchomości w Dubrowniku na tajne konta. Konta były na nazwisko jego kochanki, młodej kelnerki z Hvaru, którą, o ironio, poznałam, gdy serwowała nam fritule na kolacji. Jego matka, baba Mara, patrzyła na ekran w szoku. Jej duma, jej syn, był oszustem i złodziejem. Ludzie w Dalmacji są wrażliwi na punkcie uczciwości i rodziny. To, co widzieli, było gorsze niż rozwód. To była zdrada obitelj. Wśród gości siedział cichy, skromny pan Dziur, jeden z największych inwestorów w okolicy i mój bliski przyjaciel z dzieciństwa. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Iwan rzucił się w moją stronę, krzycząc: zabrałaś mi wszystko, ty wiedźmo. To kłamstwo. Ale Dzur wstał. Jego spokojny, autorytatywny głos przeciął jego wściekłość. Iwani, to nie kłamstwo. Te dokumenty są uwierzytelnione przez moją firmę. Zostałeś mi winien pieniądze za dostawy, a ja, mając pewne podejrzenia, zleciłem audyt. Twój ślub był ostatnią próbą zatuszowania sprawy. Myślałeś, że będę twoim świadkiem, ale ja jestem twoim egzekutorem. Wtedy wszystko stało się jasne. Dziur, mój cichy, chorwacki przyjaciel, wiedział. Wiedział od dawna. To on pomógł mi w śledztwie, gdy zauważyłam, że Iwan jest zbyt hojny dla siebie, a zbyt skąpy dla winnicy. To on pożyczył mi pieniądze na moją małą firmę, gdy Iwan odmawiał, mówiąc, że żona ma siedzieć w domu. Okazało się, że złość Iwana na mnie nie brała się tylko z faktu mojej ciąży w wieku 50 lat, ale z faktu, że wiedział, że zbliża się jego koniec. Czuł, że go przejrzałam. Planował upokorzyć mnie publicznie, zniszczyć moją reputację i unieważnić ślub, aby nie musieć dzielić się z majątkiem. Rozdarcie sukni miało być momentem przełomowym. Miał zamiar ogłosić, że nie może poślubić tak niestabilnej i kłamliwej kobiety. Jego upokorzenie miało stać się moją hańbą. Ale w wieku 50 lat kobieta jest mądra. Ja nie dałam mu szansy.
Sprawiłam, że to jego upokorzenie stało się jego własnym końcem. W tle słychać było szloch baby Mary. Jej dumny syn, przyszły dziedzic, stał się publicznym wyrzutkiem. Moi polscy przyjaciele patrzyli na mnie z podziwem. Dalmacja jest mała. Ta historia obiegnie całe wybrzeże do rana. W tym chaosie mój wzrok znów spoczął na Iwanie. Jego twarz była szara. Uśmiechnęłam się. To był pierwszy prawdziwy, szczery uśmiech, jaki pojawił się na moich ustach tego dnia. Podniosłam mały bukiecik lawendy, który miałam w ręku. To jest dla ciebie, Iwani, powiedziałam. Zapach Dalmacji. Zapamiętaj go. To jedyna rzecz, której nie możesz ukraść. Teraz, proszę, wyjdź z mojego ślubu. Wszyscy goście patrzyli. Wtedy, niespodziewanie, wstała moja córka. Podbiegła do mnie, wzięła nóż do tortu i przeciągnęła nim w poprzek reszty podartej sukni, tworząc z niej asymetryczną, seksowną sukienkę do kolan. Wyrzuciła w powietrze koronki. Mamo, powiedziała, teraz jest idealna. Zróbmy wesele. W ciągu godziny chaos zamienił się w prawdziwą chorwacką fesztę. Iwan i jego rodzina zostali eskortowani z willi, a pan Dziur przejął kontrolę nad sytuacją. Muzyka grała głośniej, a wino płynęło strumieniami. Miałam 50 lat, podartą suknię i w końcu odzyskałam spokój i godność. Czułam się lekko, wolna od toksycznego związku i kontroli. Tego wieczoru zrozumiałam, że to dziecko, które miałam w sobie, uratowało mnie. To dla niego musiałam być silna, musiałam udowodnić, że w tym wieku zasługuję na miłość i szacunek. Moje wesele stało się celebrowaniem mojej niezależności. Goście tańczyli, śmiejąc się i opowiadając mi historię z Dalmacji. Pasztikada smakowała wybornie, a fritule były słodsze niż kiedykolwiek. Zaczęłam planować przyszłość. Dziur zaoferował mi partnerstwo w nowej firmie. Nie chciałam już jego pieniędzy, ale jego szacunku i doświadczenia. Co o tym myślisz? Zostaw komentarz poniżej i nie zapomnij zasubskrybować kanału. A teraz twist. Iwan, upokorzony, zrujnowany i wściekły, próbował podważyć moją historię, twierdząc, że jestem manipulatorką. Ale prawda, którą ujawniłam w tym dniu, była silniejsza. Dziecko, które miałam urodzić i którego użył do upokorzenia, nie było jego. Testy DNA, które wcześniej podmieniłam w szpitalu w Splicie, pokazywały, że ojcem jest pan Dziur.
Tak. Dzur, mój cichy wspólnik i przyjaciel, był moją prawdziwą miłością, którą poznałam na nowo w trakcie śledztwa. To była moja polisa ubezpieczeniowa na wypadek, gdyby Iwan zdecydował się na najgorsze. Iwan myślał, że niszczy mnie, gdy rozdarł suknię, ujawniając ciążę w wieku 50 lat, ale ja użyłam tej chwili, by ujawnić prawdę o nim i nową, prawdziwą miłość, którą ukrywałam. Moje dziecko, mój mały chłopiec, urodził się kilka miesięcy później, w otoczeniu miłości i szacunku. Dostał nazwisko Dzur i stał się dziedzicem czegoś znacznie większego niż winnica Iwana, dziedzicem szczęścia. A Iwan? Stracił nie tylko pieniądze i reputację, ale też szansę na dziecko z kobietą, która go kochała. W Dalmacji, gdy nadchodzi burza, trzeba wiedzieć, jak się ukryć. Iwan ukrył się za swoją dumą. Ja ukryłam się za moją prawdą. Dziś, siedząc na balkonie, z Dzur i naszym synkiem, pijąc prawdziwe, słodkie proszek, patrzę na Adriatyk i wiem, że moje 50 lat było dopiero początkiem. Czy miałeś kiedyś podobne doświadczenie? Napisz w komentarzu i kliknij subskrybuj.